Siemanko ludziska, witajcie serdecznie, ja jestem Dominik, witam was w grze Hatred. To jest taki randomowy odcinek. Jestem już chyba na drugim poziomie, czy na trzecim poziomie w tej grze. Nie chciałem dla was zaczynać nowej serii, bo w ogóle to by było bez sensu. Już mamy Evil Within i trzymajmy się tego Evil Within. A tak pomyślałem, że taki random dla was wrzucę bez żadnego problemu. Po prostu pobawimy się troszeczkę w psychola, trochę tutaj poniszczymy i myślę, że to nam powinno wystarczyć. Cyk, jeden. No, ta gra jest po prostu chora, jest niesmaczna, jest psychiczna i jest polska. I don't wanna die. Bo. Wow, palimy się trochę. Lubię to strasznie niszczyć. Potem fajna takie właśnie destrukcja.
Destroy their lovely holiday.
Czas spierdolić ich piękne wakacje.
Special.
Dokładnie. Nie wiem, gdzie było to molo. Bo trzeba je oczyścić. Tu chyba było to molo, nie? Nie uciekaj. Tu fajnie potem na tym molo... A to nie tu. Fajnie potem na tym molo... Ile mam ludzi? 75 ludzi zostało. Tylko to jest potem ciężko, bo ja gram na poziomie trudnym ogólnie. I potem jest strasznie ciężko, bo policjanci z tymi karabinami czasami nie idzie po prostu wytrzymać. I oni strasznie... To co zostawię, tu jest kamizelka. Ja sobie wyczaiłem, bo już ten poziom przechodziłem kurwa tyle razy, że czasami mam dość normalnie. Te punkty odrodzenia. Amunicja. Te punkty odrodzenia. No co jest? Potem fajna taka masakra się dzieje. Masakra, no po prostu jest fajny rozpizd na tym molo. No ładuj to. I jeszcze wytrzyma. Piep. Nie wytrzymał presji chłopak. Dobra, lecimy. Cywile podnoszą broń od policjantów. Albo mają swoją. Zależy, czy są jacyś gangsterzy, czy nie. Ale na poziomie trudnym jest strasznie ciężko. Później ci policjanci, jest ich tak dużo, że jest naprawdę bardzo ciężko, bardzo ciężko cokolwiek zrobić. No ukryć się gdziekolwiek, gdzie oni się po prostu nie kręcą, to jest... Już tutaj policja została wezwana. Jezus Maria, dobiliśmy cywila. Gdzie uciekasz? Och.
Try harder.
Coś mało się starałeś, dokładnie. Mało się starałeś uciekać. Jakiś cywil. Ale te efekty tych zwłok tutaj w tych plamach krwi jest po prostu tak, tak fajnie zrobione. Ogólnie ta gra jest bardzo dobra. Może jest krótka, ale mam nadzieję, że będziemy mieli więcej takich produkcji, chociaż, no, chociaż może nie takich, że zabijaniem cywili, no ale właśnie tak, bo nawet graficznie jest fajnie. Ta gra jest taka właśnie fajna, króciutka. Nie wiem, ile ona ma poziomów. Jezu, nóż. Nie wiem, ile ona dokładnie ma poziomów. Tutaj gdzieś są granaty. Przydadzą się na tych gliniarzy.
Trochę sobie postrzelamy z tego pistoletu. Jezu, ile tu jest tych. Jep, jep, jep. Już nawet pocisków nie marnuję. Ktoś tu się jeszcze czołgał. Dobra, granaty trzeba zebrać. Oczyszczone molo, teraz możemy przejść. Moglibyśmy pójść do hotelu. Ale w hotelu też jest nieciekawie, ale spróbujemy tam pójść, podejść. To jest jeszcze polowanie na myśliwych tam gdzieś. Już ja wszystkich nie robię po prostu. No i patrzcie, jak te w tych kałużach leżą. No to jest chore, ale też to tak bardzo realistycznie wygląda, nie? Że to w ogóle te ciała nie znikają, tylko widzicie, o, leżą te deski takie mokre się zrobiły od tej krwi. Zatopimy statek. No! Tu ktoś jeszcze wchodzi, policjant. Ło, tu pistolety mają. Witam państwa cywili. Mam nadzieję, że... Jezu, widzicie, już zaczyna bieganie ze strzelbami. Te frajerzy ze Ci frajerzy ze strzelbami są przerąbani. Ale dobrze, że mam te... Też muszę jakoś tak starać się ich załatwiać, żeby... Pa, jak się fajnie do wody sturlał. Żeby mógł wykonać egzekucję, bo gdy wykonujemy egzekucję, to regeneruje nam się zdrowie. No tak akurat załatwiłem. Podniosłem tą kamizelkę? Tak, mam. Policę. Mam jeszcze granaty ustawione. To będzie potem na tych policjantów. Jeszcze można z buta wjeżdżam. Wywalimy tą budę. Strasznie lubię właśnie, o, rozwalać budynki. O Jezu, tu coś się dzieje. Ktoś tu jeszcze biega? Pa, typka podnosi, kuźwa, strzelbę. Jep. Typka podnosi strzelbę. Potem będziemy mieli amunicję do karabinu. Amunicję do karabinu będziemy mieli, jak wybiegną ci ze SWAT-u. O, ile egzekucji. Wybacz mi. A, czyli ten bohater nam się tu nie przejmuje takim czymś. Fajnie, że jest ta kamizelka. Jakaś tam osłonka jest. Żyjesz? Nie żyjesz. Dobra, oczyśćmy hotel. Jeszcze 36 mieszkańców, to chyba w tym hotelu byśmy ich już tam dorwali. Weźmy strzelbę.
Ciul. Żyję.
1302, shots fired in your location.
Jeb. Eksterminuj gości hotelowych. Ciul. Kocham to robić. <laughs> Zawsze to robię, kiedy ten level przechodzę już któryś raz. Tu powinniśmy dać radę. To jest tylko spam, po prostu spam lewy przycisk myszy. Trochę się może zamkniemy. Damy radę. Eksterminuję tych gości. No i gdzie ty biegasz? Egzekucje czekają. No ja potrzebuję się wyleczyć.
Quiet. Forward the purification.
Jezu, myślałem, że padłem. Bo tak nagle mi się coś stało. Dobra, wyleczenie chyba na maksa. Jezu, podcięte gardło, dobrze tego nie było widać. Już? O lol. Zostali nam tylko kurwa słaci, znaczy ogólnie policjanci.
Human shields can't stop me. Fucking cans.
Słaci przyjechali. Słaci są przerąbani. SWAT. SWATów jest strasznie dużo. Oni się tam strzelają w ogóle, ludzie tam się z nimi strzelają. Ała, ja się palę. O lol, można wyjść tędy? Dachem wylazłem. Szybko. Wow, jak się dziwnie steruje. Odbijam się jak... Jak ja się odbijam w ogóle. Ale się niszczy wszystko. Też bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Z tym po prostu, że się wszystko niszczy. Ile zostało policjantów? 7. Oni się sami w ogóle tam wybijają, więc jest... Jakbym jeszcze wiedział tylko, gdzie jest wyjście, to byłoby zajebiście. Nie wiem, gdzie jest wyjście. Zostało 6 policjantów.
Muszę się gdzieś ukryć. W jakimś budynku. Bo jak będę na powierzchni, to oni mnie tak zajdą. No chować się, chowaj się, chowaj się! No chowaj się, no suń się, suń się, suń się! Ja pierdolę! No i właśnie o tym kurwa mówię, no. Jebany cywil, słuchajcie, ci zajdą od każdej strony. Zostało nam 2 punkty odrodzenia. Dziwne, bo mamy w hotelu, no ale odradzamy się na molo i to jest właśnie kurwa ten ból. Nie mamy żadnej amunicji. Ile zostało tych policjantów? 5. Ojeju. Nie ma już kamizelki. Teraz powinienem kamizelkę wziąć. Lecimy. Spróbuję jakoś przejść ten level. Bo mówię, ten level jest tak chory, jeszcze raz jeszcze można zginąć, ale później to już jest... Trzeba się wyleczyć. Gdzie uciekasz? Kurwa, zaraz padnę. Muszę znaleźć ludzi. No, gdzie ty włazisz? Daj mi się egzekutować. Nie to. Nie chciałem go kopnąć. A właśnie, kopnąć go. Dobra. Trzeba się wyleczyć. Ej, policjant!
No more useless words.
No padaj! Jezu. Kurwa, co ja zrobiłem? Dobra. Wszystkich policjantów żeśmy.
Time to die, old pig. Rise and die.
Dobra, ucieczka. Teraz musimy uciec. Muszę się jakoś wydostać. Nie mogę się już nadzieć na policjantów. Teraz musimy uciec. O Jezu, ile tu jest gliniarzy. Dobra. Właź. No właź. O Jezu.
Trzeba uciekać. Szybko, szybko, szybko. Damy radę. Jest. Ucieczka. Yeah, przeszliśmy poziom.
Time to leave this place. I can smell some innocent blood. It always tastes better.
Czyżbyś teraz była strzelanina w pociągu? No, może być ciekawie. Spróbujmy, chociaż troszeczkę się tutaj zabawić w pociągu.
This train's going to be a big iron coffin for all of you. Where are we heading? The next station is near a nuclear power plant. That gives me an idea.
Ohohoho, elektrownia nuklearna.
Looks like a good opportunity for heavy casualties among this pathetic population.
<laughs> Nasz bohater jest strasznie
Finally, my journey has a target.
negatywnie nastawiony.
But first, I'm gonna cleanse this place of these fucking worthless maggots.
Boże. Ta złość w jego ustach po prostu. Wow, ile tu jest urlot wybuchu. Jest tu kto? Żelazna trumna, co? Jezu, chłopie.
Can you hear your guardian angel crying? I can.
Nie macie dokąd uciec. <laughs> Jesteście skazani na mnie. Ej, skąd ty masz pistolet? Skąd wy macie pistolety? LOL. Dobra, kończymy. On się okazało, że to nie jest takie proste. No tutaj z giverami mnie zaskoczyli. No jeżeli chcecie jeszcze jeden odcinek z Hatred, to zostawcie łapkę i napiszcie komentarz, że chcecie zobaczyć akcję w pociągu. Ja wam wtedy ją wrzucę. Trzymajcie się. Hej!